W audycji, który przychodzi gość, ksiądz Marcello Stanzione, uznany angelolog. Ksiądz Marcello przybył do Polski, do Krakowa na zaproszenie Fundacji Świętego Michała Archanioła z okazji 10. rocznicy powstania w Krakowie pierwszego w archidiecezji krakowskiej zastępu rycerstwa Świętego Michała Archanioła. Wykorzystujemy tę wizytę. Ksiądz Marcello jest w studiu radiowym i mam nadzieję, że porozmawiamy nie tylko o książce Najpiękniejsze modlitwy do aniołów, która akurat teraz pokazuje się na księgarnianych półkach, ale porozmawiamy w ogóle o aniołach i o posłudze księdza Marcello. Księże Marcello, wizyta w Polsce i doświadczenie spotkania z Polakami, którzy modlą się do świętego Michała Archanioła. Czy jest tutaj coś, co księdza zaskoczyło?
Molte cose mi hanno stupito della Polonia cattolica. Innanzitutto il vedere in mezzo alle strade tantissime suore, anche giovani.
Wiele rzeczy mnie tutaj zaskoczyło. No przede wszystkim to, że dostrzegłem na ulicach Polski wiele młodych sióstr zakonnych.
In Italia le suore sono quasi completamente scomparse, le poche suore sono africane o asiatiche.
We Włoszech siostry zakonne praktycznie nie ma ich już.
Seconda cosa, in tutte le chiese dove sono stato ho sempre trovato persone che pregavano, molte anche in ginocchio, e facevano l'adorazione eucaristica.
Jeżeli są, jeżeli możemy je spotkać na ulicach Włoch, na ulicach włoskich, są to siostry zakonne, które mają ciemną karnację, są z innych kontynentów.
In Italia questo è una cosa molto più rara. Poi terza cosa, sono rimasto molto colpito dalla grande pulizia igienica nelle chiese e spesso ho sentito l'organo che suonava.
Oczywiście rzecz, która mnie bardzo zaskoczyła, to to, że w kościołach polskich, do których wstąpiłem, miałem okazję wstąpić, zauważyłem
La mia impressione è che in Italia abbiamo un fortissimo processo di secolarizzazione, in Polonia no.
wiele młodych osób, które modliły się na klęcząco i również adorowały Najświętszy Sakrament. Również to, że kościoły polskie są utrzymane w porządku, w takim porządku i to, że słyszałem również wchodząc odgłos organów, co we Włoszech jest dzisiaj praktycznie niemożliwe. W kościołach włoskich następuje duża sekularyzacja.
Jest duża łączność między Polską a Włochami, konkretnie bardzo mocne przywiązanie do świętego Michała Archanioła. Jeżeli chodzi o siostry zakonne, to na Monte Sant'Angelo, tuż przy grocie, posługują polskie Michalitki. Czy ksiądz wie o tym?
Sì, io ogni anno vado in pellegrinaggio con la mia parrocchia a Monte Sant'Angelo.
Ja z moją parafią odbywam coroczną pielgrzymkę na Monte Sant'Angelo, gdzie wiem, że kustoszem zgromadzenia jest ksiądz Władysław.
Conosco bene padre Ladislao, il superiore dei Micaliti Polacchi.
Miałem okazję być w tym roku na Gargano, na Monte Sant'Angelo. Byłem w grocie i modliłem się za wstawiennictwem świętego Michała Archanioła.
To jedyne takie miejsce niepoświęcone ludzką ręką.
Sì, il santuario di Monte Sant'Angelo non è stato consacrato da nessun vescovo o da nessun papa, ma appunto è stato l'Arcangelo Michele in persona che l'ha consacrato, appunto è anche un'impronta del piede dell'Arcangelo.
Tak, to prawda, oczywiście wiem, że to jest jedyne miejsce, które zostało poświęcone przez ręką świętego Michała Archanioła, przez samego świętego Michała Archanioła.
Ksiądz zebrał wiele modlitw. Mamy książkę Najpiękniejsze modlitwy do aniołów. Wśród nich także modlitwy do świętego Michała Archanioła. Jak to się stało? Jaka to była droga zebrania tak wielu modlitw?
In circa 25 anni di apostolato io ho scritto 250 libri sugli angeli, almeno 15 sono raccolte di preghiere ai santi angeli di Dio.
Więc ja napisałem wiele, wiele książek, aż 250 pozycji i wśród nich 15 jest zbiorem właśnie modlitw do aniołów.
25 anni fa rimasi negativamente colpito dalla conoscenza di una signora che pregava gli angeli con un testo esoterico cabalistico.
Miałem 25 lat temu takie przeżycie, gdzie pewna kobieta, którą spotkałem, modliła się do aniołów, korzystając z tekstów kabalistycznych, ezoterycznych, autorów New Age.
Io decisi invece di fare questa raccolta di preghiere cristiane agli angeli.
I to był moment dla mnie przełomowy, w którym zdecydowałem, żeby właśnie zainteresować się tematyką aniołów i przede wszystkim wydać takie właśnie pozycje, napisać takie pozycje.
Wśród modlitw, wielu modlitw, jest także modlitwa do świętego Michała Archanioła, jak wspomniałem. Chciałem właśnie o tego świętego anioła zapytać. On jest pocieszycielem w godzinę śmierci. Co to oznacza?
Sì, Sant'Alfonso Maria de Liguori ha fatto una novena a San Michele, raccomandando appunto l'anima dei moribondi all'Arcangelo.
Święty Alfons de Liguori napisał modlitwę, która właśnie jest modlitwą skierowaną do osób, to znaczy skierowaną do świętego Michała Archanioła
Nel libro di Daniele, nell'Antico Testamento, si parla della battaglia apocalittica finale, gli ultimi giorni, in cui ci sarà un tempo di angoscia e bisogna invocare San Michele.
w momencie śmierci. W Księdze Apokalipsy
Ecco, quella battaglia apocalittica di Daniele noi la applichiamo alla nostra vita, quando stiamo morendo, è la fine del mondo, è un tempo di ansia e di angoscia e bisogna invocare San Michele.
jest werset, który mówi o tym, że święty Michał Archanioł odegra ważną rolę w czasach niepokoi, zamętów, w czasach ostatecznych. W tych czasach eschatologicznych, apokaliptycznych, w tych czasach zamętu święty Michał Archanioł odegra ważną rolę i wtedy my winniśmy właśnie modlić się do świętego Michała Archanioła i wzywać jego pomocy.
Odczuwamy już teraz apokaliptyczny niepokój. Ten przychodzi na pewno w momencie śmierci. Jaki to jest ten moment? Moment śmierci dla człowieka.
Ecco, molte volte,
Kościół przez lata nakazywał modlitwy właśnie do świętego Michała Archanioła w czasie godziny naszej śmierci.
accanto ai moribondi, la Chiesa ha fatto pregare ai sacerdoti le preghiere a San Michele, perché lì c'è un grande combattimento tra l'anima e il diavolo.
I prosi nas o to, abyśmy właśnie te modlitwy
Il diavolo ci ricorda tutti i peccati che abbiamo fatto e ci accusa.
wznosili do świętego Michała Archanioła, bo święty Michał Archanioł jest naszym obrońcą w momencie tej walki.
San Michele invece ci difende. San Michele ci difende nel combattimento contro le forze del male, è il protettore della Chiesa, il protettore di tutti gli uomini e le donne di Chiesa.
Jest obrońcą Kościoła i obrońcą wszystkich ludzi, którzy wszystkich katolików, wszystkich chrześcijan w momencie śmierci.
Święty Michał Archanioł, pocieszyciel w godzinę śmierci, ten, który jest wzywany i należy go wzywać właśnie w ochronie przed nieszczęśliwą śmiercią. W Radiu Olsztyn, w Polskim Radiu Olsztyn gościmy włoskiego księdza Marcello Stanzione, uznanego angelologa. Do rozmowy wracamy po muzycznej przerwie. Ksiądz Marcello Stanzione, uznany angelolog. Tłumaczy pani Agata Pogoda-Mazzuoli. Pytanie związane z wizytą w Polsce. Słyszymy, że ksiądz ma kłopoty z oddechem. Wiemy, że takich przygód zadziwiających było kilka już tu w Polsce. Jedna związana z zupą, a druga z przygodą na Wawelu.
Anche adesso sono entrato in questa sala registrazione e stavo benissimo.
No właśnie również teraz, w tym momencie, przecież wszedłem do studia w zupełnym, bardzo dobrym stanie zdrowiu mojego gardła, a jednak nie miałem żadnych problemów związanych z laryngologicznych i nagle tutaj usiadłem przed mikrofonem, zacząłem mieć tutaj poważne problemy z gardłem, nie mogłem wydobyć głosu.
Appena tu mi hai fatto le domande mi sono sentito soffocare alla gola, non riuscivo più a respirare. Io sono un povero prete peccatore, ma il diavolo non vuole che si parli degli angeli in Polonia, per cui con dei disturbi fisici di stomaco, di gola, sta cercando di ostacolarmi.
I ja jestem po prostu księdzem, proboszczem, takim wiejskim proboszczem i ja myślę, że diabeł chyba bardzo nie chce, żebym mówił właśnie o aniołach światłości.
Una forma leggera di vessazione che mi ostacolano nel parlare degli angeli alla radio, alla televisione, ma alla fine vince sempre San Michele, il diavolo è uno sconfitto.
Te problemy, które stwarza, który w jakiś sposób je tutaj powoduje, chce wymusić na mnie, abym zaprzestał tego apostolatu, abym zaprzestał mówić rozmowy, prowadzić rozmów na temat aniołów.
San Michele lo tiene sotto i piedi schiacciato. Di disturbi fisici.
To taki troszeczkę sposób jego, aby mi przeszkodzić. Te problemy żołądkowe również takimi są, które przeszkadzają mi, albo mają mi przeszkodzić w tym, abym poprzez mass media, telewizję i radio mógł właśnie głosić słowo o aniołach. Ale przecież zawsze wygrywa święty Michał Archanioł, bo szatan, diabeł jest przecież wielkim przegranym. Święty Michał Archanioł trzyma go pod swoimi stopami, przygniatając mu głowę.
Któż jak Bóg?
Chi come Dio.
Qui sut Deus.
Pod tym znakiem zwyciężysz.
Dzięki aniołom ksiądz przyjechał do Polski. Nas
So che in Polonia 300.000 persone hanno preso lo scapolare di San Michele, una cosa bellissima.
Wiem, że w Polsce aż 300 tysięcy osób przyjęło szkaplerz świętego Michała Archanioła.
to jest armia świętego Michała.
Sì, vero.
Ksiądz napisał sporo książek, jak powiedział 250, o aniołach i mówi, że jeszcze zdąży 1000 przed śmiercią.
Dipende però <laughs> a quanti anni morirò.
Zależy, czy jak Pan Bóg długo pozwoli mi żyć.
Dovrei campare almeno altri 30 anni, ma siccome ho 56 anni, forse 30 anni ci arrivo se San Michele vuole.
No ja mam nadzieję, że jeszcze 30 lat musiałbym pożyć, aby móc napisać te wszystkie pozycje, które planuję na temat aniołów. Myślę, że Pan Bóg i święty Michał Archanioł, jeśli pozwolą, to To napiszę tę pozycję, to zrealizuję swój plan.
Z małej parafii na cały świat. Ksiądz jest znany w Polsce, książki jego również. Ta ewangelizacja nie zna granic.
Sì, il Signore si serve di persone umili e semplici.
Bezpośrednio z takiej, jestem tylko proboszczem
Alla fine io sono un semplice parroco di campagna, non sono un teologo accademico, sono un pastore che fa questo per evangelizzare.
z małej parafii, nie jestem teologiem, nie jestem wykładowcą teologii.
Sono un pastore che attraverso i libri continua a fare il parroco.
Dzisiaj mógłbym powiedzieć, że moją parafią jest cały świat.
Come dire, adesso la mia parrocchia è il mondo.
Dokładnie, parafią jest cały świat i witamy księdza w Polsce. A przy okazji także jesteśmy chętni poznać trochę szczegółów z tego wzrastania w wierze.
Benvenuto in Polonia.
Podobno księdza mama nie bardzo rozumiała to, że ksiądz zaczął pisać książki o aniołach.
Ecco, io ho avuto un ottimo parroco da ragazzo.
W moim kościele towarzyszył mi bardzo
Il mio parroco ogni martedì celebrava la Santa Messa in onore degli angeli.
przyjazny mi ksiądz proboszcz, który celebrował mszę co wtorek,
Poi riguardo a mia madre, devo dire che mia madre mi ha sempre sostenuto, solo che all'inizio io stampavo tanti libri con i miei soldi personali.
celebrując aniołów, ku czci aniołów. Matka zawsze była mi przyjazna, zawsze jakby
Ecco, poi regalavo questi libri alle persone che venivano in parrocchia a trovarmi.
zgadzała się z moim wyborem, ale był taki moment, że wszystkie swoje pieniądze wydawałem na drukowanie książek, moich książek o aniołach.
E mia mamma mi disse: ma che cosa stai combinando? Regali i libri sugli angeli, con i tuoi stipendi non abbiamo più i soldi per fare la spesa.
Później przede wszystkim
Solo questo disse mia mamma. Ecco, mia mamma è il mio più grande sostegno.
czyniłem dużo, dużo podarków, darowałem te książki wielu moim znajomym, osobom, które przychodziły mnie odwiedzać.
Mia mamma prega tanto Dio e gli angeli per me. Quindi anche adesso che sto in Polonia, mia mamma sta pregando ininterrottamente per me.
Więc moja mama zadawała mi pytanie, tylko takie pytanie, no co ty robisz, dlaczego ty wydajesz wszystkie swoje pieniądze i jeszcze do tego jeszcze dodatkowo rozdajesz książki, a my przecież mamy problemy ekonomiczne, za chwilę nie będziemy mieli co jeść. Moja mama jest mi ogromnym wsparciem. Moja mama zawsze modliła się do aniołów. Jest mi bardzo pomocna. Moja mama również aktualnie, wiedząc podczas mojego apostolatu w Polsce, mojej wizyty w Polsce, nieustająco modli się w intencji mojego pobytu tutaj w Polsce.
Wsparcie rodziny jest bardzo ważne przy takiej posłudze. Mam teraz dosyć takie trudne pytanie. Co się dzieje z aniołem stróżem po śmierci człowieka?
È chiaro, se andiamo all'inferno, l'angelo buono non può venire con noi.
Jeśli naszą destynacją będzie piekło, na pewno nasz anioł stróż za nami nie podąży.
Se andiamo in purgatorio, l'angelo ci accompagna e ci consola.
Jeśli naszym przeznaczeniem będzie czyściec, nasz anioł stróż nam będzie tam towarzyszył.
Ovviamente se andiamo in paradiso ci sono i fuochi d'artificio, c'è una grande festa. C'è una mistica austriaca che dice che tutti gli angeli custodi di quelli che vanno all'inferno, per essere consolati da questa tristezza, vengono, come dire, arruolati come angeli della Madonna.
W momencie, kiedy naszym przeznaczeniem będzie niebo, zasłużyliśmy sobie na niebo, no to wtedy będzie to ogromna, ogromna radość i ogromna, ogromna, ogromna uroczystość.
Ecco, questa è una rivelazione privata di Gabriele Dieterich, la fondatrice dell'Opus Angelorum, però una rivelazione privata, non ufficiale della Chiesa.
Jest mistyczka, która twierdzi, że aniołowie stróżowie dusz, które kończą swoje, ich przeznaczeniem jest piekło. Aniołowie stróżowie tych dusz, które niestety w tym kierunku podążą, są pocieszani przez Matkę Bożą i przez Boga, pozostając w asyście, asystując później w jak dalszej egzystencji właśnie Matce Bożej. Są przekazywani jakby w opiekę Matce Bożej. To oczywiście, o którym mówię, jest to objawienie prywatne, więc nie jest jakby tutaj zatwierdzone przez Kościół, ale takowe jest i takie mamy informacje.
Ksiądz napisał książkę Spotkania z Aniołem Stróżem. Jak ważny jest to anioł dla człowieka tu podczas ziemskiej wędrówki?
Beh, diciamo che tutti cerchiamo affetto, cerchiamo amore, cerchiamo amicizia.
Anioł stróż jest dla nas pocieszycielem, jest naszym opiekunem, jest naszym orędownikiem, jest naszym przewodnikiem.
Ecco, l'angelo custode è il nostro migliore amico. Spesso noi ci lamentiamo, ma abbiamo l'angelo e non lo preghiamo.
I niestety często nie wykorzystujemy tej jego mocy, tej jego funkcji.
Bisogna avere sempre la consapevolezza, la parola importante è consapevolezza che gli angeli esistono, che ci aiutano.
Trzeba mieć zawsze świadomość tego, że nasi aniołowie są, czuwają i że są otwarte na naszą pomoc, czekają na naszą pomoc.
Il diavolo vuole toglierci la consapevolezza della presenza dell'angelo.
Diabeł natomiast chce pozbawić nas tej pewności, chce nas zubożyć właśnie o tą pewność tej pomocy ze strony aniołów światłości.
Naszym gościem w Radiu Olsztyn, w Polskim Radiu Olsztyn jest wybitny włoski angelolog ksiądz Marcello Stanzione. Do rozmowy wracamy po muzycznej przerwie. Teraz chciałbym przejść do trudnej też rozmowy, do trudnego pytania, trudnego wątku dotyczącego New Age. Jak to się stało, że ideologia New Age zmieniła obraz aniołów?
Ma purtroppo la colpa è che negli ultimi 50-60 anni nella Chiesa Cattolica in molti posti è avvenuta una secolarizzazione, anche le chiese sono state fatte senza più la presenza iconografica degli angeli.
To niestety z powodu tego, że przez ostatnie 50-60 lat w Kościele powszechnym nastąpiło zjawisko sekularyzacji. Nawet same kościoły powstawały bez żadnej nie była obecna, nie była zaznaczona ikonografia aniołów.
Io ho scritto quasi 250 libri sugli angeli perché da anni non c'era quasi nessun prete più che scriveva libri sugli angeli.
Ja napisałem aż te 250 pozycji, gdyż żaden praktycznie ksiądz, teolog
C'è stato un vuoto spirituale e teologico e la New Age l'ha colmato.
nie pisał książek na ten właśnie temat, na temat aniołów.
Gli angeli del cristianesimo portano le persone a Dio, propongono un cammino di santità.
Powstała nisza w Kościele katolickim powszechnym związana właśnie z tym tematem i nurt New Age go wypełnił.
La New Age presenta gli angeli come energie per un benessere fisico e psichico e basta.
Anioły, chrześcijańskie anioły kierują uwagę człowieka w kierunku Boga. Proponują drogę świętości. Natomiast nurt New Age przedstawia aniołów jako energię, tylko która ma energia, która ma Zasilić naszą energię psychiczną i fizyczną. Naszą.
New Age jest zagrożeniem duchowym. Jak to się stało, że Rzym, który był uduchowionym miastem, pełen uduchowionego powietrza, już takim nie jest? Dlaczego Rzym nie jest już uduchowionym miastem?
Io sono 40 anni che vado a Roma, ricordo da ragazzo sentivi una cappa di spiritualità fortissima su tutta la città.
Ja od 40 lat podróżuję do Rzymu i czułem wówczas na początku tych moich podróży bardzo taką mocną
Poi in questi anni, andando a Roma, quest'aria di spiritualità si percepisce sempre di meno, c'è una cappa negativa sulla città.
duchowość tego miasta kiedyś.
Si percepisce che a Roma sono molto diminuite le persone che pregano.
Jest taki rodzaj, aktualnie nie odczuwa się tej duchowości.
Można odczuć wyraźnie, że Rzym po prostu się nie modli.
Podczas ostatnich moich podróży tej takiej nie ma tej atmosfery, którą mogłem odczuć wówczas, kiedy rozpoczynałem 40 lat temu moje podróże często do Rzymu.
E si percepisce appunto che c'è un'aria forte di corruzione e di lussuria.
Nie można odczuć tej atmosfery właśnie.
Sarebbe opportuno che il Papa Francesco al più presto rimetta di nuovo l'obbligo alla preghiera a San Michele Arcangelo dopo la messa.
Jest dużo, można mieć takie odczucie, że jest w powietrzu
Se Papa Francesco lo fa, è una grande cosa.
duża jest przestrzeń przesiąknięta grzechem i pychą. Uważam, że jest pilną rzeczą, niecierpiącą zwłoki, tutaj decyzja papieża Franciszka, aby wprowadził obowiązek odprawiania modlitwy Leona XIII do świętego Michała Archanioła. Bardzo, bardzo jest to ważna, ważna kwestia, niecierpiąca zwłoki.
Czyli to jest wezwanie do modlitwy za Rzym, duchową stolicę chrześcijaństwa katolików. I pytanie jeszcze związane z drogą Ojca, taką drogą duchową. San Giovanni Rotondo i Padre Pio odegrał wielką rolę w życiu ojca Marcello. Jaka to była rola? Jaki to był wpływ ojca Pio na jego drogę w powołaniu?
Tanti anni fa ero un giovane sacerdote, andai a pregare sulla tomba di Padre Pio, feci 4-5 ore di preghiera intensa.
Wszystko rozpoczęło się w San Giovanni Rotondo. Wtedy pojechałem do tego miejsca, modliłem się na grobie, przy grobie ojca Pio, który jeszcze wówczas nie był kanonizowany.
Poi a San Giovanni Rotondo appunto conobbi la donna che faceva le preghiere esoteriche agli angeli e lì ebbe uno sdegno.
I wtedy wówczas właśnie tam, w tym miejscu spotkałem ową kobietę, o której mówiłem wcześniej.
Tutto è partito da San Giovanni Rotondo.
Jak ważna jest modlitwa za dusze czyśćcowe. Ojciec Pio orędował i prosił, żeby modlić się za dusze w czyśćcu przebywające.
Sì, angeli, purgatorio vanno insieme.
Modlitwa wznoszona do aniołów i
Quando viene meno il concetto della comunione dei santi, salta sia la preghiera agli angeli sia la preghiera per le anime del purgatorio.
modlitwa za dusze czyśćcowe była zawsze złączona, zawsze połączona. Ci, którzy nie wierzą w aniołów, nie wierzą również w czyściec.
La venerazione agli angeli, la venerazione, la preghiera alle anime del purgatorio sono strettamente collegate.
Więc to jest zdecydowanie absolutnie połączone. Ten kult aniołów i modlitwy do świętego, do dusz czyśćcowych.
Tutti quelli che non credono negli angeli non credono nel Nel purgatorio e viceversa.
Kult i wiara w moc modlitwy za dusze czyśćcowe jest podstawą tutaj doktryny Kościoła powszechnego.
Devozione agli angeli e purgatorio sono caratteristiche del cattolicesimo. Se li togliamo noi diventiamo protestanti, non siamo più cattolici.
Jeśli usuniemy tą doktrynę, nie będziemy już katolikami, będziemy protestantami.
Ksiądz Marcello Stanzione napisał książkę Diabeł się mnie boi, opowieść o ojcu Gabriele Amorcie. I tak wieńcząc naszą rozmowę zapytam księdza, czy powinniśmy się bać złego ducha?
No, è tutto il contrario. Il libro si intitola che il diavolo ha paura di Padre Amorth.
No to na odwrót, my nie powinniśmy się bać. To nie tak, my nie powinniśmy się bać diabłów.
Come ho detto prima, io sono un prete peccatore, ma il diavolo ha paura di me che sono venuto in Polonia.
To oni powinni bać się nas. I tak napisał właśnie ojciec Amorth.
Ecco, il diavolo non vuole che io parli in Polonia degli angeli.
Ksiądz Amorth. Ja jestem, tak jak powiedziałem wcześniej, ja jestem tylko zwykłym księdzem, jestem grzesznikiem. I to, jak opisywałem wcześniej, to diabeł boi się mnie.
A te słowa padły na naszej antenie.
Ma vorrei dire che ognuno di noi, quando cerca di fare la volontà di Dio, pur con le nostre fragilità e debolezze, ci confessiamo spesso, ognuno di noi, quando cerca di fare la volontà di Dio, anche se siamo deboli e fragili e spesso ci confessiamo, il diavolo ha paura di noi perché gli diamo fastidio.
Każdy z nas, kiedy chce zrealizować wolę Bożą, nawet jeżeli jesteśmy słabi, upadamy i bardzo często przystępujemy do sakramentu pokuty, diabeł zawsze się nas obawia, dlatego, bo przeszkadzamy mu, bo to czynimy, przystępujemy, jesteśmy słabi, ale jednak się nas boi, jednak się nas obawia.
Il diavolo è anche infastidito da te che mi hai invitato qui e mi stai facendo parlare.
Myślę, że diabeł też jest niezadowolony, że zaprosiłeś mnie do studia i pozwalasz mi mówić na temat aniołów.
Naszym gościem jest ksiądz Marcello Stanzione, uznany angelolog. Przyjechał do nas z Włoch. Przybył do Krakowa na zaproszenie Fundacji Świętego Michała Archanioła z okazji 10. rocznicy powstania w Krakowie pierwszego w archidiecezji krakowskiej zastępu Rycerstwa Świętego Michała Archanioła. Dziękujemy za wizytę w studiu, za to słowo, takie mocne i wzmacniające duchowo. Przy okazji polecam słuchaczom Najpiękniejsze modlitwy do aniołów, książkę autorstwa księdza Marcello. To duchowy poradnik wzmacniający i dosłownie na każdy dzień roku. Także grazie za wizytę w studiu. Dziękuję bardzo księże Marcello. Dziękuję także pani tłumacz Agacie Pogodzie Mazzuoli. Dziękuję pani Agato.
Dziękuję bardzo.
Volevo aggiungere l'ultima cosa. Il sacerdote Don Giacomo, che doveva fare la traduzione, pochi giorni fa è caduto e si è fatto male al piede.
Chciałem jeszcze dodać taką informację, że właśnie ksiądz, który miał być tłumaczem, niestety, który był przewidziany na oprowadzanie mnie i tłumaczenie, niestety skręcił sobie kostkę.
Però abbiamo recuperato la nostra Agata come traduttrice e con molto impegno lavora per gli angeli.
Udało nam się zorganizować właśnie tutaj naszą Agatę, która pełni funkcję tłumacza, która tutaj z wielkim zaangażowaniem, zauważam, pracuje dla aniołów.
Però anche il fatto che Don Giacomo si sia fatto male il piede è nella strategia di disturbo del
No ale w związku z tym, że ksiądz Jakub skręcił sobie tą kostkę, było to oczywiście w strategii diabła, aby Aby przeszkodzić, aby zaszkodzić między innymi powstaniu tej audycji.
diavolo. Di disturbo Di fastidio.
Nie jesteśmy tu sami, są także nasi aniołowie stróżowie i oni też tutaj mocno pracują.
Certo, una cosa bella, Eliseo nella Bibbia vede che il suo servo è pieno di timore e di paura, perché vede tanti carri dei nemici.
Oczywiście. Elizeusz w Biblii widzi, że jego sługa jest pełen obawy i niepewności, bo zauważa, widzi
Eliseo chiede al Signore che si aprano gli occhi del suo servo e il servo vede tantissimi angeli intorno a lui.
dużą przewagę wroga. Więc Elizeusz prosi Boga, aby otwarły się oczy jego sługi.
Ed Eliseo gli dice: vedi che i nostri sono più numerosi dei nemici, dei cattivi.
I jego sługa wtedy po otwarciu oczu widzi ogromną, ogromną ilość aniołów. I widzisz, zauważyłeś, mówi do niego, zauważyłeś, że aniołów jest zdecydowanie więcej niż naszych wrogów.
Arcangelo Michele è sempre chiamato angelo vittorioso.
Święty Michał Archanioł jest zawsze nazywany wodzem zwycięskim.
Na zakończenie rozmowy proszę o błogosławieństwo dla słuchaczy radia.
Ecco la benedizione che faccio, invoco la protezione di San Gabriele Arcangelo su di te e su tutti i collaboratori, perché Gabriele porta le belle notizie.
Błogosławię za przyczyną świętego Archanioła Gabriela, aby radio to przekazywało tylko i wyłącznie piękne, dobre, dobre, dobre nowiny, dobre wieści.
La vostra radio possa diffondere ottimismo e serenità tra gli ascoltatori e attraverso appunto Gabriele voi possiate, ecco, essere i giornalisti che migliorate la qualità di vita dei vostri ascoltatori.
Aby radio mogło przynosić optymizm i radość słuchaczom. Że poprzez waszą misję możecie, poprzez wstawiennictwo Archanioła Gabriela możecie polepszyć, udoskonalić waszą misję.
Bóg zapłać. A księdzu życzymy opieki Matki Bożej Królowej Polski podczas pobytu w naszym kraju.
Dziękujemy również. Grazie.
Grazie.